Wyraźnie widać, że chcą dwie rzeczy załatwić przy jednym, że tak powiem, działaniu. Zniszczyć klasę średnią, co najmniej trzydzieści procent tych drobnych przedsiębiorców zbankrutuje. Zwiększy się liczba y, samobójstw, bo to zawsze było, to jest udowodnione na podstawie wszystkich danych, nie tylko polskich. I jest walka z religią. I teraz mamy znowuż konkretny problem. Jeżeli to jest walka z religią, a na wszystko na to wskazuje, bo w autobusie może być powiedzmy trzydzieści miejsc siedzących, to może piętnaście osób być, a w kościele, który jest dwadzieścia trzydzieści razy większy od autobusu, może być tylko pięć.
piętnastu. Mhm.
Proszę to przełożyć na praktykę. Większość drobnych proboszczów na wioskach żyje z tacy. Ogrzewać kościół trzeba, bo jak nie będzie ogrzewany, a wilgoć, to grzyb przyjdzie. Te wszystkie historyczne pamiątki zostaną zniszczone. Czyli innymi słowy, kto ma opłacać teraz yy, i utrzymywać kościoły? No bo wierni nie będą mogli, bo nie wolno im się zbierać. Czyli chcą wprowadzić u nas protestantyzm. Kościół jest całkowicie zależny od rządu i rząd będzie wypłacał jakieś tam dodatki. No tak, ale Kościół jest jedyną, czy jedną z nielicznych instytucji, które nie przeprowadziła w dziewięćdziesiątym roku dekomunizacji i deubekizacji. Jeżeli przegłosowała tak zwane większościowe, czyli w cudzysłowie demokratyczne zarządzanie, to znaczy, że y, co najmniej pięćdziesiąt jeden procent jest w nich agentów. To wyraźnie można sprawdzić na y, dokumentach I P N u. W takim województwie gdańskim chyba szesnastu proboszczów było agentami informacji wojskowej albo U B. Z tym, że w województwie gdańskim tylko pięć procent dokumentów zostało ujawnionych. dziewięćdziesiąt pięć procent było nieujawnionych. Także to jeszcze może być inna rzecz. To jest jedna rzecz. Papieża już wprost się nazywa kustoszem Muzeum Watykańskiego tylko, bo cała siedziba tej Konfederacji Kościołów mieści się w Los Angeles. Dlaczego się burzy i pali stare kościoły budowane na planie krzyża, a się robi rotundy y, typu Bohemian Grove? To jest u nas cały czas robione. Zmiana liturgii. Nie wiadomo przez kogo, nie wiadomo jak. Te wszystkie zmiany modlitw, które są, to przecież to jest tylko i wyłącznie wymazywanie starej doktryny Kościoła. Jeżeli ktoś ma jakiekolwiek wątpliwości, co znaczyła stara doktryna Kościoła katolickiego, to niech sobie popatrzy na dwa kontynenty, Amerykę Północną i Amerykę Południową. Przed lądowaniem tam y, Kolumba, oczywiście w cudzysłowie, to jeden i drugi kontynent był zamieszkiwany przez około czterdzieści pięćdziesiąt milionów y, Indian.
Amerykę Północną zdobywali protestanci, czyli odmiana żydowskiej religii. Amerykę Południową kolonizowali ci źli chrześcijanie. W Ameryce Północnej praktycznie Indian się nie widzi w rezerwatach, czyli w więzieniach. Natomiast w Ameryce Południowej powstało dwadzieścia siedem państw, gdzie Indianie są normalnie w rządzie, normalnie lekarzami, normalnie żyją nauczycielami, profesorami i tak dalej. Taka jest różnica między edukacją Kościoła katolickiego i wiarą, a tym, co robi, robią inne sekty. Bo protestantyzm to jest sekta normalna, która oddzieliła się od pnia głównego dzięki pieniądzom Hohenzollernów.
Panie doktorze, ja jeszcze chciałbym zapytać pana, jak pan traktuje takie reakcje na ten cały kryzys, bo niewątpliwie jakiś kryzys jest, nawet gdyby nie było faktycznej pandemii, no to jednak kryzys zwłaszcza no, finansowy, gospodarczy, ale również społeczny i polityczny w znacznej części Europy, w znacznej części świata, no i przede wszystkim w Polsce, bo to nas najbardziej interesuje, staje się faktem. Na przykład dzisiaj rozmawiałem z panem profesorem Mirosławem Dakowskim, który serdecznie pana doktora pozdrawia. Pan...
Dziękuję wzajemnie.
I właśnie on używa takiego określenia koronaświrus, ze względu na to, że uważa, że wszyscy ludzie już zwariowali na tym tle, więc on mówi koronaświrus. Czy pan uważa, że takie z poczuciem trochę humoru podejście do tej, do tej trudnej sytuacji jest właściwe, czy raczej powinniśmy chodzić przestraszeni i z poważnymi minami?
Nie, to ten cały strach, ta epidemia strachu, to jest, mówię, doskonała robota za te dwa miliardy złotych, które dostali. To jest doskonała robota, to trzeba przyznać. Natomiast o głupocie tego wszystkiego to świadczy fakt na przykład, że nie wolno się obejmować w parkach czy, czy całować, a potem facet przychodzi do domu. Ja nie wiem, czy ci posłowie, czy tam ministrowie mają dłuższego niż półtora metra, jak z żoną śpi. No bo się nie może do niej przytulić, nie?
Mhm. Mhm, mhm.
No i co? Na dwa, to można, można uznać, że to jest pewien proces depopulacji. No bo przez trzy miesiące czy cztery nie wolno będzie się kochać, czyli nie będzie wolno uprawiać seksu. Wyobraża pan to sobie?
Nie.
No bzdura przecież kompletna. I takie bzdury ogłaszają ludzie yy, grający w tym teatrze yy, na, aktorzy sceny politycznej. To już chyba Pietrzak powiedział, że on woli oglądać aktorów zawodowych niż amatorów.
Nie, mnie się wydaje, że to jest robota celowa, zaplanowana od wielu lat, a wykorzystana przy okazji, bo rozwala się Kościół ewidentnie, niszczy się średnią klasę, bo pieniądz, już widać jak ceny podskoczyły do góry. Czyli jest, proszę pana, od dwa tysiące siódmego roku Fed drukował dolary z prędkością pięćdziesiąt miliardów na miesiąc. To niech pan sobie to pomnoży przez dwanaście miesięcy i przez dziesięć lat. Ile tego wyprodukowano? A teraz takie kraje jak na przykład Chiny y, zaczęły y, przeprowadzać wymianę handlową na podstawie lokalnych pieniędzy. Czyli dolar przestaje być pieniądzem wymiany międzynarodowej. Czyli te całe worki pieniądza muszą wrócić do Stanów, bo nikt tego nie chce używać. Dlatego pozwolono Chińczykom na przykład na wykupywanie ziemi ornej na y, Ukrainie, czy polskich zakładów mięsnych na przykład na Mazurach. No jaki idiota sprzedaje kurę, która złosi, zgnosi złote jaja? Przecież żywność zawsze była towarem i to najlepiej płatnym. I teraz nagle się okazuje, że te wszystkie fabryki zostaną chińskie. To będziemy psy jedli? No bo nie wiadomo, co oni będą w tych fabrykach robili. A w Chinach się psy je normalnie.
Mhm.
W puszkach jeszcze zapakowane i tak nikt nie będzie wiedział, co tam jest. Czyli innymi słowy, pozwolono Chińczykom te worki papierków zwane dolarami, że tak powiem, puścić w obieg. Proszę zauważyć, że zaczęło się to wszystko od zamordowania generała Sulejmana, który był jednym z rzeczników powrotu do wymiany w walucie lokalnej. I czterdzieści innych osób przy okazji też zamordowano i cisza. Szybko przerzucono się na informacje o koronawirusie. A to jest walka banków o utrzymanie się. Banki wypuszczały karteczki zwane pieniądzem, czyli te bony towarowe. Chcą w ogóle zlikwidować pieniądz, zrobić tylko zapis na karcie w komputerze, bo w ten sposób mają większą kontrolę nad ludźmi. On nie będzie mógł dać żebrakowi, że tak powiem, dziesięć złotych, bo on nie będzie miał kasy fiskalnej. Cała teoria utrzymania wyższości człowieka nad zwierzęciem zostanie zniszczona, bo będzie jeden tylko przełącznik reset i oni będą decydowali o tym. I to jest, nie wiem, czy już wprowadzanie, czy tylko próba na razie generalna przed wprowadzeniem. Tego nie umiem powiedzieć, bo, bo w takich sytuacjach nie brałem udziału. Ale proszę zauważyć, że to jest mniej więcej to samo, co likwidacja właśnie pieniądza bieżącego, a wprowadzanie kart. Że trzeba w sklepach płacić kartami. No jak to?
To jest przecież to samo. W kartach trzeba płacić, że, bo, bo dotyk pieniądza powoduje y, przenoszenie wirusa. Ale maseczki z Chin, y, gdzie ten wirus właśnie wyszedł y, na światło dzienne, y, są dozwolone i trzeba je założyć na usta, żeby wdychać tego wirusa, tak?
No już zupełnie absurdalne są te przepisy, że na przykład między godziną dziesiątą a dwunastą zakupy mogą robić tylko osoby sześćdziesiąt pięć plus.
No więc to jest głupota.
Ja o dziesiątej zero pięć wszedłem do piekarni, mówię, że chcę kupić chleb, a pani mówi, pana nie obsłużę, bo obsługujemy tylko sześćdziesiąt pięć plus. A ja mówię, dla mojej babci, która ma dziewięćdziesiąt pięć lat, chciałem chleba kupić, a to niech babcia przyjdzie sama.
No.
Pan, pan może chleb kupić u nas albo jak pan skończy sześćdziesiąt pięć lat, albo dopiero od dwunastej.
No.
No więc
Nie, ale proszę mi powiedzieć, a od kiedy to ekspedientka ma prawo legitymowania człowieka?
no, to ona mnie nie legitymowała, ona tak na oko stwierdziła, że jeszcze, że jeszcze nie mam sześćdziesięciu pięciu lat.
A na oko to,
No.
na oko to wie pan, kto umarł.
No tak.
To, to, to takie bzdury są. Rząd po prostu sieje panikę celowo, bo nie wierzę, że wszyscy są idioci i nie wiedzą, co robią.
A poza tym celowo skłóca ludzi między sobą.
Sieje... No tak, no właśnie o to chodzi, bo w ten czas ludzie nie myślą, że to jest zaplanowana akcja i że ta zaplanowana akcja ma konkretny cel. A celem będzie to, że, mówię, wzrośnie liczba bezrobotnych, <clears throat> wzrośnie liczba samobójstw. To, co robi na przykład pan minister, zmieniając, zamykając szpitale i robiąc y, tylko zakaźne szpitale, no to automatycznie cała masa ludzi zostanie wyrzucona z systemu. No ale przecież oni płacili podatki ubezpieczeniowe. To jakim prawem je się wyrzuca? Czy wszystkie planowane operacje są wstrzymane? Dlaczego? Przecież to jest, świadczy tylko o głupocie i o niczym więcej. Nawet w czasie epidemii tej w siedemdziesiątym drugim roku szpitale pracowały normalnie, nikomu się nic nie działo. Można sprawdzić statystyki, żadnych zachorowań dodatkowych nie było. Jak się komuś nie chce czytać, a potem wprowadza bzdury, to powinien ponosić za to odpowiedzialność, a nie odwrotnie.
Poza tym ludzie patrzą na siebie wilkiem.
No tak.
Tak, tak złych spojrzeń jak teraz to dawno już nie widziałem. Szerzy się też donosicielstwo. W Chełmie, w Chełmie Lubelskim czterech facetów przy ognisku się spotkało.
A nie słyszał,
Pewnie jakąś tam flaszkę sobie wypili, żeby się zdezynfekować. Sąsiad na nich doniósł, no i policja ich, że tak powiem, zgarnęła, że złamali przepisy epidemiologiczne, bo we czterech siedzą przy ognisku.
a nie wie,
No,
A nie wie pan, że ryby najlepiej się łowi w mętnej wodzie?
no właśnie. No.
Trzeba odwrócić uwagę od tego, co naprawdę się dzieje. Skąd rząd wziął pieniądze, skąd te dwieście miliardów wziął, skąd bierze inne pieniądze, dlaczego to się nie bilansuje, skąd bierze pożyczki, na jakiej zasadzie, ile pieniędzy w formie kredytów udzielają zagraniczne banki. Przecież nie ma żadnego polskiego banku. To co robią te zagraniczne banki na naszym rynku, udzielając kredytu bez kontroli? Nie ma żadnego zestawienia rocznego, że taki i taki bank w tym i w tym roku udzielił kredytów tam dwadzieścia miliardów. No to jeżeli tego nie ma, to jak Sejm może bilansować budżet? Pieniądz to jest towar. Jeżeli rząd stwierdził, to znaczy Sejm stwierdził, że <clears throat> tego towaru na rynku polskim ma być na przykład sto kilogramów i cenie po dziesięć złotych, a nagle przyjdzie taki bank zachodni i dorzuci drugie sto kilogramów w cenie po pięć złotych, to które towary pójdzie lepiej?
Obcy.
No i o to chodzi. I to jest główny cel. Tak zamieszać, bo już ten minister z Londynu powiedział, że Polacy mają ileś tam miliardów w skarpecie. No i trzeba im odebrać to. osiemdziesiąt procent P K B dają te małe firmy, małe zakłady. Jeżeli one zbankrutują, to ludzie będą musieli wyciągać ze skarpet te pieniądze, żeby przeżyć. No i to jest właśnie cel. To takie proste jest.
Innym sposobem by się do, do, do tych skarpet nie dobrali. A tak ludzie niestety postawieni pod ścianą zaczynają po prostu się ratować.
Oczywiście, że no będzie musiał to przeżyć.
No.
Oczywiście. Yy, chyba, ile to, pięć dni temu czy cztery, w Warszawie była potężna demonstracja pracodawców.
Mhm.
Właściwie nic nie robili, tylko sobie jeździli samochodami. A policja karała ich mandatami. Na jakiej podstawie? Odległość była prawidłowa, co najmniej półtora metra między jednym a drugim. A mimo to dostawali mandaty. Dlaczego żadna ze stacji tak zwanych publicznych nie podała tej informacji? Dlaczego nie było wywiadów z tymi ludźmi? To jest to, że jesteśmy kolonią. Dlaczego panu Morawieckiemu zależy, żeby wszystko było płatne kartami? No bo w ten sposób dofinansowuje banki. A kto był jego wcześniejszym pracodawcą? No banki. Przecież on najpierw pracował w banku.
Konfederacji Rothschilda. I teraz dba o to, żeby właśnie do banku płynęły pieniądze. Przecież każda wypłata czy wpłata na, na konto powoduje, że ileś tam procent pieniądza zostaje zdjęte mojego, tak? Czy to złoty pięćdziesiąt, czy tam dwa, czy pięć złotych zabierają. Na jakiej podstawie? No bo oni z czegoś muszą żyć. A ja nie muszę mieć ich, ja mogę mieć to w skarpecie i mogę sobie sam dawać. Zgadza się?